Siemaneczko, z tej strony Filip OB i witam Was w kolejnym odcinku, już trzecim z Plants vs. Zombies Garden Warfare. I nie będziemy grać dalej na Garden Opsach, bo to jest dla mnie za ciężkie. Więc ja myślę, żebyśmy sobie weszli na... Więc ja myślę, żebyśmy sobie weszli na Welcome Mat i po prostu się przywitali z grą. Może zagramy jedną, może dwie rundy, zależy jak mi pójdzie. Dobra. Ja szczerze, to jedyne kim chcę być teraz to Soldierem. Pozwolicie mi? Please. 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 Ładuj się szybciej. Dobra, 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 dobra. Soldier one, starting. O, dobra. Dobra, nieważne. I mogę być nie, na szczęście. Dobra, jakoś tam późno nie doszliśmy. Więc się cieszę. Ty, panie. Jest jeszcze jeden plan, co zabije z ZPG, czy jak to się tam nazywa, tej rakiety. I będę miał <clears throat> wykonaną misję. Jej! Spokojnie, ja dam radę cię zabić. Dam radę. Jest pan Plant Shatter i pan Jumper i... Jak mi oko wyszło. I pani Sunflower i pani Kaktus. Joko, wyszło strasznie. Ci uleczę?
A to mój. Kurde, bym go chętnie zabił, gdyby nie był mój. Kurde. My czy oni? Kurde, następnym razem muszę mieć naładowane skille. Taki słodki. Nie, bardzo, bardzo słodki, taki słodki, że aż bym go zabił. Co ja zrobię? Fajnie by było, jakbyś nie umarł. Przed moim strzałem. Potato mine. A nie. Więc skaczę tu i używam i klikam R1. R1! Jest! Zabity jeszcze tutaj. Nie żyjesz? Ty też nie żyjesz. Okej. Zakaz tutaj żywych. Zostałem wzbroniony żywym. Na tą mapę. Kill! Brutal kill! XD. Jestem brutalny. Jestem brutalny, jestem... A, dobra, uderzyłem cię. Patrzyłem, że to nie wróć. Dobra, ty go dajesz. No! Już tam to go... Ten się kładzie pięknie.
To wygraliśmy! We win! A to było za krótko. To jeszcze jedną partyjkę rozstrzygniemy. Kupiłem sobie sticker shopie tego Spectacular Character Pack, czyli od razu ci całego kwiatka robi. Albo całego zombie. Całą postać ci robi. I mi Shadow drop. Znaczy Shadow. Jak on się nazywał? Kurde. Mam pustkę w głowie. Wait. Rambo. Liz Rambo. A, ten. Shadow Flower. Czyli tego Sunflowera, takiego tylko, że ciemnego i wypróbowałem go i był... Przepraszam dla tych, którzy go lubią, ale dla mnie on był badziewny. Na serio. Tak. Tak. Takie dziwne to. Hi, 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 hi. Ja będę miał pierwszego killa. Uda mi się. No właśnie. Więc gdzieś teraz właśnie wyskoczy wam ankieta. Oh, no. Wyskoczy wam ankieta, czy mam robić opening. I Soldier. O, już możemy mieć, okej. To szybko. Aha, żeby to nie pomogło. Ja pierwszy chcę mieć killa. Mój pierwszy kill jest! Pierwszy strike. 250 hajsu. I trofeum.
Lama. Bo nie wiesz, czym było być żołnierzem. Hi, hi, hi. Żołnierz jest według mnie najlepszy. Znaczy, nie, że najlepszy, tylko mi się najlepiej gra żołnierzem. Jest! Mission complete. Albo jeszcze i nie. Jeszcze tylko jeden może. Albo nie jeden. Może jeden, może dwa. W każdym bądź razie jestem coraz bliżej wykonania misji. W sumie nie można być dalej. Yes. Yes. Help, help, help. Where is doctor? Scientist. Where's? Yes, yes. To me, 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 me. <laughs> To się zdziwił? Chyba restartował PlayStation to rajsto. Albo miałem buga. Oni jednego killa mają. No wiecie, zawsze musi być ten pierwszy raz. Znaczy pierwszy kill, o. Znaczy nie zawsze, ale... Dla mnie tak, zombie. Dla mnie tak. Ale przeciwnicy nie zawsze muszą mieć pierwszego killa. Nie zawsze muszą mieć jakiegokolwiek killa. Pomyliłem przyciski. Kurde, pomyliłem przyciski, żebym mógł odlecieć. Aj! Ten mnie zabił! Okej. Myślałem, że któryś z tych shooterów. Okej, coś się zwiesiło chwilę. A może nie? Nie. Jest! Kurde! Assist.
Ej, czy za asystę nie jest to samo hajsu, co za killa? Ale przynajmniej... Ale potem nie ma na podliczonych killach go. Okej, dobra, okej. I na pięściach. Biedny kwiatuszek. Jak mi szkoda tych kwiatków. Tak mi szkoda, że mi w ogóle nie szkoda. 3! What the? Dziękuję. Dziękuję. No kurde. Już wiem, jaki będzie tytuł odcinka. Wy będziecie... A ja powiem teraz. W sumie wy i tak wiecie, ale... Bo widzieliście. Kurde, już klikałem, żeby wylecieć w powietrze. Lecz mnie? Nie! A mnie też! Mnie też! Dzięki! Thank you very much! Aha, nie zauważyłem go, myślałem, że on jest mój. Sorry! Co za kamper. Dobra. Się muszę bardziej... O, już 37, okej. A tam ci 33, to im się trochę zaczyna farcić. Teraz nie pomyliłem przycisków. No nie no. Chyba że ktoś nie patrzył na tytuł, to nie wiedział. Yeah! Przynajmniej jednego zabiłem, zabiłem, zabiłem. Nikt mnie nie leczy. Takie smutne to. W sumie wiem, jak to było zrobione, że to przeżyłem. Bo on już mnie chwytał, ale ktoś go jeszcze zabił i przeżyłem. To mnie trochę podbił. Taki po prostu to był pstryczek w nos.
O, umieraj szybciej, no ej, i tak umrzesz. Moich strzałów. No właśnie, to po co żyłeś? Nie będziesz miał killi, nie będziesz miał. Ej, teraz ty co robisz? Chyba pomyliłeś, co się robi. Przecież on dostał... Wygraliśmy! Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Nie mogliśmy. Udało ci się zrobić trofeum Strike, bro, coś. O, jeszcze trofeum Moz versus... What, ile mam trofeów? Najwięcej killi? Boogaan. Najwięcej pod rząd zabitych? Boogaan. Pierwszy kill? Boogaan. Jeszcze asysty. Kurde, ile miałem asyst. Ja miałem 5 asyst. Kurde, ja bym miał jeszcze asystę, kurde. Ale chyba nikogo nie uleczyłem, no właśnie. O, ho, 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 ale piękny nasz. Dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie. Ja jestem Filipo B. Jak ci się spodobało, to lajkuj, łapkuj, komentuj, subskrybuj, no i czekaj na następny odcinek. Hej!